Ostatni film. Witam serdecznie. Dzisiaj mamy czwartek, trzydziestego pierwszego grudnia i Sylwester. Demówka z T V P dwa. T V P dwa zaprasza dzisiaj od dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Będzie Boys, Akcent i wiele innych utworów. Zobaczycie. dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć. Zapraszamy, odpalajcie dwójkę i bawcie się. Do pięciu osób tylko w domu się można bawić. Bo jak się będziecie bawić więcej, dziesięć dwadzieścia, ludzie zgłoszą, przyjedzie Straż Miejska, mandat wlepi i będzie kazać usunąć się z domu. Ty, tak jest w blokach i innych miastach. I w domkach jednorodzinnych. Wtedy będziecie musieli się wtedy usunąć. Można bawić się tylko w pięć osób na Sylwestra głośno. W blokach i w domkach jednorodzinnych, bo Straż Miejska będzie chodzić wszędzie do domu, nawet wchodzić. I policja. To ostrzegam, pięć tysięcy kara grozi, jak będzie więcej osób. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia w tym pochmurnym dniu. Sklepy dzisiaj są czynne tylko do godziny osiemnastej, a Biedronka jedynie do dziewiętnastej godziny trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Do dziewiętnastej czynna Biedronka, Tesco do godziny osiemnastej, Lidl do dziewiętnastej, Carrefour do osiemnastej, Kaufland do siedemnastej. No to życzę miłego dnia, miłej zabawy. Do widzenia. Cześć. W kolejnych filmach, w innym miejscu.